Grażyna Karasiewicz, wiersze i takie sobie pisanie. Czas zadumy. W listopadowy czas zadumy, idąc aleją wśród zwiędłych liści, poddaje się nastrojowi przemijania, ostatecznego odchodzenia. Nostalgiczny czas wycisza, zmusza do refleksji. Przyziemne sprawy przestają istnieć. Dzisiejsze jesienne słońce ciepłymi promieniami pozornie dodaje otuchy, przesącza światło przez rzęsy. Myśli wzlatują wysoko, unosząc się lekko, osiadają na dłużej. Na pierzastych obłokach, jak wtedy, gdy usłyszała to najtrudniejsze z pytań. Dzisiaj kolejny już rok zapala tutaj światełka, szuka w zbolałym sercu odpowiedzi. Jeszcze zapali ostatnią lampkę na jakimś opuszczonym grobie, zanim wśród szelestu liści odejdzie cmentarną aleją. Czytała Zofia Tarchała.